Siemanko, ja jestem Gozdan i witam w odcinku, w którym razem będziemy spotować fury. Ja znajduję się na warszawskim Wilanowie i wiem, że tutaj jeżdżą naprawdę spoko, nietuzinkowe i drogie auta. I zamysł odcinka jest taki, że w 4 godziny będę chodził po całym tym Wilanowie, będę szukał furek, które jeżdżą, stoją, niektórym też będę robił zdjęcia, więc bez zbędnego gadania szukam pierwszej furki. Druga minuta i ja znajduję pierwsze auto, a mianowicie jest to Porsche Panamera i jest to wersja GTS, czyli ciekawsza, ale taki brudasek, ma jeszcze takie czerwone wstawki, nawet ciekawa wersja, ale brudny jest bardzo. 2 minuty dalej spotykam Ładę Niwę. No może to nie jest jakiś rarytasik, ale jest to rzadkie i ciekawe auto, które jest produkowane nie wiem czy do teraz w takiej samej budzie, ale trochę już to auto ma lat, a to jest w naprawdę dobrym stanie. Takiego auta na Wilanowie nie spodziewałem, ale ktoś musi być naprawdę fanatykiem marki, żeby to kupić i jeździć tym na co dzień. I jeszcze Porsche Cayenne E-Hybrid. Dosłownie minuty później jeszcze na tej samej ulicy spotykam takiego oto Porszaka Caymana w kolorystyce Martini. Czyli bardzo ciekawy, ale ma taki spoiler jak z AliExpress albo Allegro. Przejdę na drugą stronę i wam go pokażę z bliska, bo no jest nietypowy jak na takie auto. Pomijając, że to jest kolejny brudasek. Proszę, o, jest Martini, jest Martini. To już wam pokazuję ten spoiler. No patrzcie. No typowo jak z Allegro albo AliExpress. No jak takie coś można ładować do takiego Porszaka? Ja nie rozumiem. Jeżeli w ogóle te naklejki są oryginalne, ale no nie wiem. Dalibyście coś takiego na Porsche? Ja bym raczej się nie zdecydował na takie coś na Porsche. I teraz jeszcze 911, dosłownie która jest? 7 minut i tyle mocnych furek, ale jest mocno zaakcentowane na Porsche. Cały czas Porsche, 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 następne Porsche. O co chodzi? Czemu tych Porszaków jest aż tak dużo? Nie rozumiem tego, naprawdę. Ale idę po następne autko, bo zaczyna się dobrze. 10. minuta, mamy bandycką S-klasę. Cała w czarni, brązowe skórki w środku, bardzo ładny spek. A to jest loteczka na tym, ty no bardzo ładnie ten tyłek wygląda tu. Bardzo ładnie. Dobra, 22 minuta i mamy kolejne auto, a jest to G-klasa. Już wam pokazuję. Stronger than time, okej, ja myślałem, że to jest jakaś w ogóle wersja limitowana, może jakieś Mansory albo inne cusie. Co to jest? Nie ma tych znaczków. To pewnie nie jest G63, jak nie ma znaczków. Ale fajne, w białej wersji. Nie często się chyba widuje G-klasę w białej wersji, ale bardzo fajne w białej wersji. Ogólnie no, G-klasa to jest naprawdę piękne auto według mnie. Nie wiem, jak wy uważacie, bo to jest auto, które chyba dzieli społeczeństwo. Niektórzy kochają, niektórzy nienawidzą. Ja kocham na przykład. Według mnie jest superowym autem. 33 minuta i spotykam taką X7 Jaka to jest wielka bestia, powiem wam. Strasznie wielkie jest to auto. I od razu na tym samym parkingu mamy RS7. No wiem, wiem, Audi, no ale co mam wam powiedzieć, no. Audi to Audi, no. Jest Maxtonic, jest RS7. Nie ma bidy, nie ma bidy. Tyle wam powiem. W komentarzach możecie wybrać na przykład auto tego odcinka i głosujcie na dole, które auto wam się najbardziej podobało w tym odcinku. A ja lecę szukać następnych furek dla was. 42 minuta i właśnie przejeżdża kolejny G-Wagon. 52 minuta, a ja spotykam Porsche 911 Carrera S. W sumie bardzo piękne auto, ale nie wiem, o co chodzi, ale pierwsza godzina naprawdę jest pod znakiem Porsche. Same Porszaki. Kurde, naprawdę, nie no, ludzie mają tyle, za dużo pieniędzy. Weźcie się podzielcie, co? Też bym chciał takim Porsche jeździć. 55 minuta, mamy takiego Civiczka. Powiem wam, naprawdę ładnym stanie. Przecież ja nie jestem fanem Civiców totalnie, ale ten naprawdę ładna sztuka. Bielutki, biała fela, przyciemnione szybki. Wszystko tutaj pasuje i lakier naprawdę wygląda świeżo. Fajne. Dobra, mija pierwsza godzina. Nie było źle, ale wiem, że na pewno da się lepiej i liczę, że następne godziny będą jeszcze lepsze. Dlatego ja idę szukać następnych furek. Jeszcze wejdę w moje tajne miejsce, gdzie wiem, że zawsze dobre fury tam stoją. Więc myślę, że tamto miejsce może oddać. Wbiję się do tego tajnego miejsca i już wam pokazuję, co tu idzie znaleźć. Tajne miejsce, mianowicie to jest taka galeryjka w samym centrum Wilanowa, gdzie tutaj naprawdę ludzie stoją kozackimi furami. Już wam pokazuję, co tu można znaleźć. Porsche numer 1, Macan. Porsche numer 2, żółciutkie jak kurczaczek Audi S3. Nowiutkie BMW serii 7. Kurde, jaka to jest wielka kolubryna. Patrzcie, jak to wystaje za linii tech. No, miejsca postojowego. Olbrzymie to, ale w takim czarnym macie. Bardzo ładne. Już ma lampy przyciemnione. No, ktoś tu się postarał. Mamy też G-klasę V8 Biturbo, czyli obstawiam G63. Dokładnie, nie myliłem się. G63 w takim srebrnym kolorze, ale to jakaś taka starsza wersja, ale jest... Jakie wielkie jest to auto, nie jestem w stanie ugrać wam w kadrze tego auta. RSQ9, tylko bez żadnych emblematów, ale jest. Porsche 911, a jakby inaczej. Tak klasyczne auto. Ich tu też na pewno jeździ więcej. Jaka to jest wersja? 911 Carrera T. I jak dla mnie creme de la creme tego miejsca, czyli AMG G, tylko to jest G500, bo już sprawdziłem, w 4x4, G-Wagon 4x4, no to jest tak wielkie, że ja muszę się tak odsunąć, żeby to w kadrze złapać w ogóle. Piękny zielony kolor, tutaj kaczory karbonowe, tam dokładka karbonowa też. Wiecznie pod ładowarką, no ale jest to piękne auto. Duże, niecodzienne.
O, tego porobiłem już sobie zdjęcia i wam tu wstawię, jak wcześniej zrobiłem zdjęcie. Myślę, że to miejsce mam już ograne. Na 20 minut bycia tam obskoczyliśmy naprawdę dobre furki. Trochę tam spędziłem, to jest przerwa na kibelek, no ale nie wliczamy tego. I naprawdę to miejsce do szukania furek miazga. I w ogóle ledwo co wyszedłem i przyjechało obok mnie Ferrari, ale nie miałem akurat aparatu w ręce. Czyli, ale zaliczmy sobie. Pierwsza godzina, 36 minuta i widzimy Ferrari. Tylko no niestety nie dałem rady wam go ograć. Ale musicie mi uwierzyć na słowo, no spotkałem, nie? Nie oszukuję, spotkałem. To nie jest takie coś, że to jest mega rzadkie tutaj spotkać Ferrari, tylko to jest naprawdę częste, więc możecie mi uwierzyć, że naprawdę je tu spotkałem. Godzina 46 mojego spotowania i mamy do kolekcji kolejną M-kę. A mianowicie jest to najnowsze BMW M2. Nie wiem jak wam, mi się to auto totalnie nie podoba. O Jezus, jak ktoś tu na krawężniku stanął. Ale tu jest fajnie zrobione, bo masz taką dokładeczkę karbonową. Już coś jest więcej. Wydeszek według mnie też jest zmieniony. Chyba nie ma takich stalowych BMW. Jest jeszcze w takim kolorze betonu. No ale nie wiem, dajcie znać, jak wam się podoba, bo mi te M2 w ogóle nie siedzą nowe. Dobra, ale posiadanie Smarta w mieście to jest chyba najlepsza opcja, jaką możesz wybrać. Parkujesz sobie właśnie tak. Oj, samochód. Parkujesz sobie właśnie tak i nic się nie obchodzi. Masz o wiele więcej miejsca niż każdy inny samochód, bo możesz sobie parkować właśnie w taki sposób. Godzina 51 i spotykam dwa takie klasyczki obok siebie. Jednym jest siódemka E32, która według mnie jest bardzo piękna i ja bardzo lubię ten model akurat, tą generację. I MR2, która jest w bardzo ładnej kondycji, jak na MR2. Nie wiem jak wy, ale ja tak mam, że jeżeli chodzi o motoryzację, ja jestem bardzo, bardzo przestronny. To znaczy, że podobają mi się i superkary, i jakieś gruziki, i właśnie takie klasyki, jak przed chwilą zobaczyliśmy. Według mnie to jest właśnie kwintesencja motoryzacji, że w każdym jakby marce, w każdym rodzaju auta, w każdym stylu robienia auta odnajdziesz coś, co ci się spodoba. I dla mnie to jest właśnie definicja motoryzacji, że po prostu jesteś na tyle przestronny, że zawsze znajdziesz sobie coś, na czym zawiesisz swoje oko. A tu na Wilanowie jest dużo takich aut, na którym można zawiesić swoje oko. <laughs> Jak już zobaczyliście. Druga minuta i 23 minuty i mamy tutaj Porszaczka 911 w Tardze. Jezus, jakie to jest piękne. Ja ogólnie dosłownie 4 miejsca dalej Tu jest kolejny Porszak. Jakby tego było mało. Tak jak mówiłem, Porszaków to jest dużo, ale zrobię sobie jedno zdjęcie, bo jest bardzo w pięknej pozycji. Zrobię takie zdjęcie i przekręcę jeszcze, żeby było w pionie i cała sylwetka tylna tego auta była. Jeśli podoba Ci się taki film, to zostawiaj od razu łapkę w górę, subika, napisz jakiś komentarz, a ja wpadłem na pomysł, że możemy tak wszystkie dzielnice w Warszawie przejść. Myślę, że to może być spoko pomysł, więc dajcie znać, czy chcielibyście takie coś zobaczyć. Druga godzina 45 minuta. Myślałem, że ta trzecia godzina będzie naprawdę kiepska, ale teraz oddało. Spotkałem Astona Martina pośród tak po prostu stojących aut na ulicy. Już wam pokazuję. DB9, DB9. Takie naprawdę ładne i trochę starsze. I to jeszcze w kabrio. Co ja będę wam mówił, ja od razu wam go pokażę. Proszę bardzo, Aston Martin DB9. Ty, jaki to ma ładny lakierek. Nic tu nie jest, żadnych, kurde, elementów popsutych, żadnego... A jak się błyszczy, no jak nówka sztuka wygląda. Nie wiem, który to jest dokładnie rok, ale to nie jest najnowszy Aston, bo widzę po drewnie. No już takich aut z drewienkiem w środku nie robią, ale jest naprawdę piękny. Świeżutki lakier, ogólnie wygląda jak nówka sztuka. Powiem wam, że tutaj chyba wlecę w zdjęcia, zrobię parę mu zdjęć, bo no to nie jest auto codzienne. Jakie to jest, jak to się mieni, jak to jest piękne. Pierwsze zdjęcie, no to zrobiłbym po prostu całą sylwetkę jego, dokładnie o tak, cyk, macie foto. <laughs> Na pewno dupci trzeba zrobić, no dupcie to trzeba zawsze ograć. Proszę dupcie, ej, ale że to ma tylko po jednej rurce na stronę, to jakoś tak kiepsko wygląda w takim Astonie Martin. Nie wiem, co to jest, czy V8, czy V10, ale no nie pasuje według mnie. Proszę bardzo, dobra, czekajcie. No wiadomo, dupcie, tak? Dupcie trzeba ograć. Nad pionie bym zrobił. Ale idę zrobić teraz bardziej nietypową fotę według mnie. Dobra, wszedłem tutaj na górę. Jakby, no to jest takie przejście na górze. I stąd zrobię fotę. I myślę, że stąd może być naprawdę dobra, dobra fota. Nie no, ale wam teraz idealnie ogrywam to auto, to jest też niemożliwe. I tak. Myślę, że to będą foty, które tutaj zrobię. I ja zaczynam robić prawdziwe foty. Druga 56 godzina, właśnie przejeżdża Porsche, ale nie po to tutaj stanąłem, a stanąłem po to X6M w kompetycie. Czarny mat, dziwne czerwone felgi, dokładeczki czerwone. Jejciu, jak to dziwnie wygląda. Szczerze? No chyba nie jestem fanem tego rozwiązania. Te felgi, strasznie mi tu gryzą mnie te felgi. Ale końcóweczki karbonowe. Ty, z G-Powera.
Bo to jest G-Power. Oż kurna, dobra, przepraszam. Jednak mi się podoba. Ja pierdzielę, X6M w kompetycie w G-Powerze, co jest? Wow! Dobra, ja się nie spodziewałem tego, myślałem, że to jest po prostu X6M w kompetycie. Ale tak czy siak, inaczej bym to rozwiązał, jakby, no. Mimo że to jest w G-Powerze, no to te wstawki czerwone i tak mi się jakoś bardzo nie podobają. No ale to jest X6M w kompetycie i to w G-Powerze, nie wiem, ile to ma kuca, ale to jest powalone auto. No jeździliśmy raz w... Jechałem raz przecież w M3 G-Powerze i to jest naprawdę szalone auto, ale to? Jezus Maria, Suwik z X6M, ale to musi być szalone auto. Dobra, porobię tutaj parę zdjęć, bo aż jestem ciekawy. Ale już nie będę wam pokazywał całego procesu, ale porobię sobie zdjątka, wstawię parę zdjęć po prostu. Mega auto, nie spodziewałem się, że G-Powera znajdę. Ten Wilanów to naprawdę jednak jest porąbany. Ja myślałem, że to wiecie, że tak sobie podśmiechujki robię, że tu naprawdę dobre auta idzie znaleźć, ale no tu idzie dobre auta znaleźć i tyle. <laughs> Ja robię zdjęcia i widzimy się przy następnym aucie. Trzecia godzina i 32 minuty i ja znajduję takie AMG A35 od Mercedesa. Wziąłem to auto pod uwagę dlatego, że rzadko się widzi to w sedanie. Najczęściej to jest właśnie w hatchbacku, hot hatchu w sumie, no dobra, nazwijmy to tak, jak się powinno to nazywać, czyli w hot hatchu. A tu jest A35 AMG w sedanie. I powiem wam, że bardzo fajne, takie małe, zwinne pewnie, przyjemny ten Mercedesik. Nawet nie wiem, czy wolałbym w takiej wersji niż hot hatchu, chociaż hot hatch od Mercedesa to jest też naprawdę ładne autko. Udała mi się ta linia. Według mnie jeden z lepszych, jeżeli chodzi o bryłę hot hatchy na rynku. 3 godziny 53 minuty. Myślę, że to już jest końcówka, ale będę walczył dalej. AMG GT 4 Door. I to raczej wersja 6.3, ale możemy sprawdzić i się upewnić. Jak kurde, czarny mat wygląda tak dobrze. A nie, tylko GT 4.3. Ej, no to lipa. <laughs> Minęła właśnie czwarta godzina naszego spotowania, a ja na koniec wyhaczyłem takiego pięknego Mercedesa SL63 AMG. I podsumowując, rzadkość i jakość aut spotykanych dzisiaj oceniam 8 na 10, a ich częstotliwość 7 na 10. Jeżeli spodobał Ci się taki odcinek, zostaw łapkę w górę, zostaw subika i do następnego. Siemka.